A teraz o bijącym rekordy popularności nagraniu z naszego fanpage'a. Dotarło do 2 milionów osób. Chodzi o dzieci, którymi w Kamerunie zajmują się polscy misjonarze. Zaśpiewały wyjątkową pieśń z okazji 100. rocznicy urodzin Jana Pawła II. Oczywiście po polsku.
Pan, kiedy stanął biegiem, szuka ludzi.
Czteroletni Jaś z polskiego sierocińca w Kamerunie, śpiewający papieską barkę, podbił serca internautów. Opublikowany na fanpage'u TVP Polonia Post dotarł do 2 milionów osób. Sierociniec prowadzony jest przez polskiego misjonarza księdza Dariusza Godawę. Mieszka w nim 40 dzieci, ale misjonarze wspierają też finansowo rodziny ponad 300 innych maluchów, dzięki czemu mogą one chodzić do szkoły zamiast pracować. Misja wysyła też stypendystów do Polski. Ta pomoc możliwa jest dzięki hojności ludzi dobrej woli.
Razem z tobą do.